Witam wszystkich. Z tej strony Mateusz, a to jest oczywiście R U S E i dziewiąty odcinek z tej kampanii.
Pułkownik Sheridan, słuchać? Jestem Kate Garner, Służba Wywiadu Wojskowego, Departament Wojny.
Zechce pani wybaczyć, ale to centrum dowodzenia. I co?
Ja tutaj robię?
Hmm.
Przynoszę generałowi Sheridanowi pierwszą gwiazdkę, nowe rozkazy i czułe słowa z Pentagonu.
Awansowaliśmy na generała.
Takimi wieściami witamy we Włoszech.
Gratulacje, Joe. E, generale, wspaniale. Zasłużyłeś sobie.
Niesamowite. Dajcie mi chwilę, żebym mógł trochę oddychnąć.
Wszyscy zdziwieni.
Jeśli mamy kiedyś dotrzeć do domu, to przywyknij jeszcze
Ja się dziwię, jakim cudem e, w ogóle Waterby awansował na generała.
Sztab Generalny formuje nową grupę operacyjną pod waszym dowództwem.
Wraz z pięćdziesiątą siódmą bombową lokującą się na lądowisku.
Bombowce stanowią część grupy operacyjnej?
Tak. Waszym zadaniem będzie ochrona naszych instalacji i koordynacja ataków na ziemię.
Czemu to lotnisko zniknęło?
Wracamy do ofensywy i... Co tu do diaska było?
Najwyraźniej szkopy sprowadziły artylerię. Jak mniemam, zamierzają złapać bombowce na ziemi.
Wyślijcie je w powietrze i to gazem. Niech lotnicy pokażą, co potrafią. Andrew, możecie podać nam pozycję tej artylerii?
Nowy budynek. No to świetnie.
Zauważono artylerię wroga, pół, y, generale. Sulla Monte Santa Croce.
Co? Produkujemy więcej.
Generale, bombowce B dwadzieścia pięć czekają w gotowości.
O, Mitchelle są akurat fajne. Dobra. Kolejny. Niezidentyfikowany.
Po każdym nalocie bombowce będą musiały wylądować. Te armaty nie wdrapały się same na górę. W okolicy musi być zamaskowana baza.
No wyślemy dwa, żeby zbombardowały czołgi. Chociaż. Jak bomby poszły? Perfekcyjnie wykończyły. Sprawdzimy. O, tu jeszcze jest. Baza przeciwpancerna. Trzeba to zniszczyć. No, jeden nalot nie wystarczy. Czy tutaj jest... Nie, to jest przeciwpancerne.
Aha, Waterby już się tutaj, widzę, ufortyfikował na wybrzeżu. I sprowadził, widzę, więcej statków. Mm, powrócić na lotnisko i uzupełnić amunicję, spoko.
Dopilnujmy, by nikt więcej już nie hałasował. Hmm?
Znaleźliśmy ich bazę.
Ruszajcie i zajmijcie się nimi.
Bomby poszły.
Imponujące, sir. Pańska reputacja jest w pełni zasłużona.
Dobrze. Bardzo dobrze. Kontynuujmy naszą operację.
Nie to lotnisko. Można więcej bombowców. Ehm, dobra. Budynkom, nieprzyjacielskim jednostkom. To co ja mam teraz zbombardować? Nie, myślę jednego bombowca w to miejsce.
Na czym stanęliśmy? Tak, nowa ofensywa. Pułkowniku Campbell, zechce pan?
Zwróćcie uwagę na nasze składy, Sheridan. Zaopatrzenie to podstawa, naczelne dowództwo pomoże nam tylko trzykrotnie. Francuski korpus ekspedycyjny będzie nacierał przez góry.
Rozumiem, czemu dali mi bombowce.
Aha, jednostki przeciwlotnicze.
Będzie piekielnie trudno ich wykurzyć.
No i już mi zestrzelili.
To, dlatego musicie skoordynować uderzenie Francuzów z nalotem B dwadzieścia pięć.
Dobra.
Następnie Wetherby i to, co zostało z jego grupy, poprowadzi ofensywę...
Dobrze powiedziane, to co zostało.
Generał Wetherby. Jeśli nie dla niego, zróbcie to dla jego ludzi, kapitanie Kowalski. Ponieśli już dość strat. No i na koniec oddziały brytyjskiej siły Commonwealthu uderzą wówczas tutaj.
Pod Monte Cassino.
Mamy pewność, że niemiecką obroną kieruje generał von Richter.
A, stary znajomy. Doskonale przeprowadził odwrót Afrika Korps. Hmm.
Znacie go? A więc nie muszę mówić, że jest niebezpieczny.
Ostrożnie! Rozstawiają samowieże działa P L O T wzdłuż tras naszych przelotów. Pozbądźcie się ich, inaczej wytłuką nam bombowce. Musimy zacząć od ich zniszczenia.
No ale świetnie. Zsyłamy tych. Okej, to jest myk. Jest jeszcze jakiś skład zajęcia? Nie. Goddammit.
Ser, ulepszona logistyka usprawni dyslokację.
No i git.
Świetnie. Teraz nasze wojska będą przemieszczać się szybciej. Błyskawicznie uderzymy na czołgi P L O.
No. A przy, przynajmniej e, tymi niszczycielami. Trzeba by było wybudować dodatkowe lotnisko, tylko potrzebujemy więcej zasobów. Unikaj lotów w zasięgu ognia dział przeciwlotniczych wroga. Eee, okej. Czy ci trochę nie przesadzili z tymi bombowcami? Ile tam jeszcze trwa blitz? Dobra, około minuty. No ruszcie się, Wolveriny. Aha, tego nie zaatakuje. Wpadłem właśnie na pomysł. Mamy? Tak. Wyślemy ich tutaj. <clears throat> Poprzejmujemy sobie kilka baz, które tu się znajdują. O, świetnie.
Bardzo ładnie. Piloci wiszą ci kolejkę, co?
Ser, Niemcy zdobywają przewagę w powietrzu.
Pułkowniku, tracimy bombowce. Radzę rozpocząć ich budowę. Potrzebne nam wsparcie jednostek powietrznych Weatherby'ego. Widzicie ten bunkier? To umocniona pozycja, ale odpowiednią ilością bombowców zdmuchniemy ją bez wysiłku.
No to wysyłamy dwa bombowce. Hmm.
Francuskie natarcie zwalnia. Potrzebna im nasza pomoc w realizacji planu.
Szwabe podrywają myśliwce. Nasze bombowce ostro oberwą.
Złamanie kodów radiowych pozwoli dowiedzieć się, co jest celem tych myśliwców. Sheridan, bombowce także skorzystają z ciszy radiowej. Myśliwcy nie zaatakują tego, czego nie widzą. Bardzo dobrze, generale. Generale, Niemcy ustanowili nową linię obrony, dowodzoną ze sztabu na Monte Cassino. Musimy się pośpieszyć i zniszczyć sztab wroga.
Postaram się zrobić to jak najszybciej. Mając koszary? No. Chodź tu.
Stójcie, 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 stójcie. Tych ustawimy sobie tutaj na obronę. A wy przejmiecie. Przydałoby się przed przejęciem wyciągnąć tutaj nasze Wolveriny. Musimy trochę poczekać, aż to oddali się mocno. Dobra. Możemy to przejąć.
Generale, jeśli znów zastosujemy fortel Blitz, samoloty polecą szybciej.
O cholera, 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 cholera. Dobra. Co tu jest? Okej, e, nie jest to dobry pomysł, co ja tutaj wykombinowałem. Chyba wytłuką ich przynajmniej stąd. Za mało zapasów, za mało zapasów.
Joe, nasi brytyjscy koledzy też utknęli. Mógłbyś im pomóc?
Mamy wszystkie bombowce. No to atakujemy. Dobra, wycofaj się, chłopie.
Musicie zniszczyć niemieckie fortyfikacje, zanim spowodują zbyt dużo ofiar.
To jest mój Mitchell? Tak. Nikogo nie widać. Hm.
Zniszczyć go. Wow. Pójdzie to o wiele szybciej niż myślałem. O ile te bombowce się tu naprawią. Ile tu ich mam? Dobra, zróbmy jeszcze jednego, na wszelki wypadek. Przejmijcie to. Cisza radiowa, dobra. No to blitza robimy. <clears throat> Nie dość, że szybkie, to i niewidzialne. Nie wy.
Straty są wciąż wysokie. Pośpieszcie się.
Bingo! trzydzieści osiem na pięćdziesiąt.
Dobra robota, generale. Udało wam się ograniczyć straty.
Monte Cassino poddało się. Teraz wzgórze jest nasze.
Szybko, łatwo i przyjemnie.
Świetnie, świetnie misję w randze generała Sheridan. Podczas następnej wycieczki odwiedzimy Koloseum.
Generale, Niemcom znowu udało się sprawnie wycofać na nową linię obrony.
Znowu?
Znowu, czyli jak rozumiem, na razie jeszcze nie otwieramy szampana.
No i pięknie. No dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam was do następnych. Żegnam!